Mówią, że życie to podróż, a moja z pewnością zaczęła się na wyboistej drodze. Moi rodzice, Jane i Robert, byli typem, który znał tę charówkę aż za dobrze. Nie mieli zbyt wielu wymyślnych stopni naukowych ani grubych portfeli, ale mieli złote serca i marzenie dla mnie większe niż niebo. Miej wielkie marzenia, pracuj ciężko, Zoe. Tata mówił każdego ranka, gdy wiązał swoje znoszone buty, gotowy na kolejny dzień w fabryce. Mama z łagodnym uśmiechem pakowała mi lunch, jej ręce były szorstkie od lat żonglowania dorywczymi pracami. Byłam ich złotym biletem, marzeniem o lepszym życiu, a oni wrzucali każdy grosz do słoika z napisem jej przyszłość. To nie były tylko drobne, to był ich pot, ich nadzieja i ich miłość, wszystko brzęczące razem w tym starym szklanym słoju. Liceum było miejscem, w którym guma spotkała się z drogą. Ostro zabrałem się do nauki, zdeterminowany, by nie zawieść moich rodziców. Wieczory były rodzinnym wydarzeniem, kiedy mama odpytywała mnie z pracy domowej, a tata dzielił się historiami o wartości każdego ciężko zarobionego dolara. Potem przyszedł list, który wszystko zmienił. Gruba, fantazyjna koperta z wydrukowanymi z przodu słowami potwierdzającymi przyjęcie. Dostałem się do jednej z najlepszych szkół wyższych, aby studiować analizę finansową. Radość w naszym małym domu była namacalna. Mama płakała. Tata przytulił mnie tak mocno, że myślałem, że się złamie, a tej nocy zjedliśmy uroczystą kolację. Nic wyszukanego, tylko nasz ulubiony gulasz, ale smakował jak zwycięstwo. Życie w college'u było zupełnie nowym światem. Byłem teraz małą rybką w dużym stawie, ale nie miałem zamiaru unosić się na wodzie, tylko pływać. Aby utrzymać się na powierzchni finansowej, zacząłem udzielać korepetycji. To właśnie podczas jednej z takich sesji poznałam Mike'a. Był trochę szorstki w obyciu. Zawsze miał czapkę założoną do tyłu i wydawał się bardziej zainteresowany żartami i książkami. Wiesz, szybciej byś się uczył, gdybyś przestał mnie ciągle rozśmieszać. Skarciłem go podczas jednej z naszych sesji. Mike tylko się uśmiechnął, tym krzywym uśmiechem, który wkrótce nauczyłem się kochać. A ty byłbyś mniej zestresowany, gdybyś więcej się śmiał. Równowaga, wiesz. Nasze sesje wkrótce przerodziły się w długie rozmowy, śmiech i w końcu coś więcej. Był inny niż ktokolwiek, kogo kiedykolwiek poznałam. Miał taki sposób patrzenia na życie, niefiltrowany, bezpretensjonalny, po prostu prawdziwy. Ale w życiu nie chodzi tylko o dobre chwile, prawda? Chodzi o charówkę, nieustanne dążenie do przodu. Tego nauczyli mnie moi rodzice i to właśnie byłam zdeterminowana robić, z Mikiem u boku czy bez. Życie po studiach było jak wkroczenie na zupełnie nowe boisko. Od razu dostałem pracę w najlepszej firmie.
Wszystkie te noce spędzone nad książkami opłaciły się, a ja byłem gotowy zakasać rękawy i zanurzyć się w świecie finansów. To były wysokie wieżowce, eleganckie garnitury i liczby, od których kręciło się w głowie. I powiem ci, że to było dobre uczucie. Naprawdę dobrze. Mike, z drugiej strony, dreptał w miejscu. Praca była dla niego jak autobus, nie zdążysz na jeden, a już czekasz wieki na następny. Kiedy w końcu coś znalazł, stało się jasne, że jego wypłata nie dorówna mojej. Na początku wisiało to w powietrzu jak nieprzyjemny zapach. Mike wracał do domu z nadszarpniętą dumą, a ja starałem się poprawić mu nastrój. Hej, nie chodzi o to, kto co przynosi, mówiłam, obejmując go ramieniem, gdy po długim dniu siadaliśmy do jedzenia na wynos. Jesteśmy zespołem, prawda? Tak, zespołem. Mamrotał, ale zmarszczki na jego brwiach mówiły mi, że tego nie kupuje. Ale w miarę upływu czasu weszliśmy w nasz rytm. Nasza miłość nie polegała na tym, kto zapłacił za kolację lub kto miał bardziej wyszukany tytuł zawodowy. Chodziło o te ciche noce w śmiechu, który wypełniał nasze małe mieszkanie i marzenia, które szeptaliśmy do siebie w ciemności. Zawiązaliśmy węzeł pewnego letniego dnia. Nic wyszukanego, tylko grupa naszych najbliższych przyjaciół i rodziny. Lokalny zespół i mnóstwo miłości. Czuliśmy się tak, jakby świat należał do nas i nic nie mogło nas dotknąć. Możesz w to uwierzyć, powiedział Mike, obejmując mnie ramieniem, gdy patrzyliśmy, jak słońce chowa się za horyzontem, a impreza wokół nas dobiega końca. Wtuliłam się w niego, czując, jak otula nas ciepło tej chwili. Wierzysz w to, czekałam na to. Drażniłam się z nim i oboje się roześmialiśmy, dźwięk mieszał się z cichym brzękiem kieliszków i odległym szmerem rozmów. Życie było dobre, nawet jeśli nie zawsze było łatwe. Mieliśmy swój udział w wybojach, jak każda para. Rachunki się piętrzyły, a czasami pod koniec miesiąca musieliśmy kopać głęboko w poduszkach kanapy w poszukiwaniu drobnych. Ale udało nam się. Praca Mike, a cóż, nie była tym, o czym marzył, ale płaciła rachunki, a on znajdował radość w małych rzeczach. Na przykład to, jak wracał do domu z uśmiechem na twarzy, trzymając jakiś tani drobiazg znaleziony w sklepie z używanymi rzeczami, twierdząc, że to skarb. Spójrz na to, Zoe. Chichotał, trzymając lampę, która wyglądała, jakby widziała lepsze dni. Ma charakter. Przewracałam oczami, ale w głębi duszy uwielbiałam to w nim. Potrafił znaleźć złoty środek w burzowej chmurze. Były też noce, kiedy ciężar tego wszystkiego na nas naciskał. Noce, kiedy Mike patrzył przez okno z kubkiem zimnej kawy w dłoniach, myślami będąc milion mil stąd. Myślałaś kiedyś o tym, dokąd zmierzamy?
Zapytałby głosem ledwie przekraczającym szept. Usiadłbym obok niego, nasze ramiona dotykałyby się, dzieląc się ciężarem. Cały czas. Ale wiem, że gdziekolwiek to jest, zmierzamy tam razem. Kiwał głową, a na jego ustach pojawiał się uśmiech i to wystarczało. Musiało wystarczyć. Byliśmy tylko dwójką dzieciaków z blokowiska, próbujących razem ułożyć sobie życie. Mieliśmy miłość, marzenia i siebie nawzajem. Wtedy wydawało się, że to wystarczy. Stabilność to zabawna rzecz, wiesz, w jednej chwili jesteś na szczycie świata, a w następnej czujesz się tak, jakby wyciągnięto spod ciebie dywan. To właśnie nam się przydarzyło. Moja fantazyjna praca, o której myślałem, że jest solidna, rozpadła się jak domek z kart. Pamiętam, że tego dnia wszedłem do biura jak w każdy inny poniedziałek. Ale powietrze było inne, napięte, jakby miała nadejść burza. I rzeczywiście, uderzyła. Szef wezwał nas do sali konferencyjnej, jego twarz była popielata, słowa potykały się o siebie. Bankructwo, powiedział. To jedno słowo odbiło się echem w moich uszach, uśmiercając wszystkie nasze marzenia. Tamtej nocy wróciłam do domu z paniką i niedowierzaniem w głowie. Mike był tam, rozłożony na kanapie, gra migotała na telewizorze. Spojrzał w górę, zobaczył moją twarz i od razu wiedział. Co się stało, kochanie? Jego głos był spokojny, ale oczy szukały, martwiły się. Po prostu tam stałam, słowo utknęło mi w gardle. Praca przepadła. Firma zbankrutowała. Przez chwilę panowała cisza, taka, która krzyczy głośniej niż jakikolwiek krzyk. Potem Mike stanął na nogi i położył mi ręce na ramionach. Hej, Zoe, spójrz na mnie. Rozgryziemy to, dobrze. Jesteś najmądrzejszą osobą, jaką znam. Jeśli ktoś może się odbić od dna, to właśnie ty. Kropka. Ale dni zamieniły się w tygodnie, a tygodnie w miesiące. Odrzucenie za odrzuceniem piętrzyło się, a każde z nich przypominało o porażce, która zdawała się przylgnąć do mojego imienia. Branża była okrutna i bezlitosna. Szanujemy twoje referencje, ale za każdym razem to cięcie jest głębsze. Mike robił, co mógł, jego wypłata ledwo wystarczała, by utrzymać nas na powierzchni. Ale widziałam napięcie w jego oczach, sposób, w jaki jego uśmiech już do nich nie docierał. Pewnego wieczoru zastałam go przy kuchennym stole, z billem rozłożonym jak kiepska talia kart. Nie słyszał, jak wchodzę, tylko mamrotał do siebie liczby i przekleństwa, poplątane. Mike. Spojrzał w górę, jego twarz była zmęczona. Jak się tu dostaliśmy, co? Kiedyś martwiliśmy się o to, co kupić na wynos, teraz o to, który bill może poczekać do następnego miesiąca. Usiadłam.
Wzięłam go za rękę. Wiedzieliśmy, że życie nie będzie prostą drogą, prawda? Trafiliśmy na wyboje, duże wyboje, ale pokonamy je. Razem. Mike potrząsnął głową, z której wydobył się gorzki śmiech. Razem? Spójrz na nas. Ty jesteś bez pracy, a ja ledwo wiążę koniec z końcem. Nie na to się pisaliśmy. Jego słowa mnie zabolały, to był policzek rzeczywistości, na który nie byłam gotowa. Więc co, mówisz, że się nie staram? Myślisz, że lubię tu tkwić, bezużyteczna? Nie, nie o to mi chodzi. Przeczesał dłonią włosy, na jego twarzy malowała się frustracja. To po prostu trudne, wiesz, mam wrażenie, że bez względu na to, jak mocno wiosłuję, to nie my. Chciałam coś powiedzieć, cokolwiek, żeby to naprawić, żeby ból w jego oczach zniknął. Ale słowa nie przychodziły. Zamiast tego siedzieliśmy tam, razem, ale oddaleni od siebie o wiele mil, a ciężar naszego rozpadającego się świata napierał na nas. Zdrada, jak mówią, tnie głębiej niż nóż. To rana, która ropieje, trucizna, która rozprzestrzenia się, aż wszystko, co kiedyś było ci drogie, zostaje skażone. Tak właśnie czułam się, gdy Mike mnie zdradził. Zaczęło się od złośliwych uwag, drobnych zaczepek tu i tam. Na początku próbowałam to zrzucić na stres, na presję, pod którą oboje się znajdowaliśmy. Ale w miarę upływu czasu te docinki przerodziły się w pełne ataki. Kolejny dzień, kolejny stos odrzuconych listów, C E O. Głos Mike'a był szorstki, w niczym nie przypominał ciepłych tonów, w których się zakochałam. Podniosłam wzrok z nad stosu antylop na stole, moje serce zatonęło. Staram się, Mike. Wiesz, że się staram. Parsknął zimnym, szyderczym śmiechem. Starasz się. Po co się starać, skoro i tak do niczego nie dojdziemy? Wiesz, jak bardzo naciągam każdego dolara, żeby utrzymać nas na powierzchni. Poczułam ukłucie jego słów, niesprawiedliwość tego wszystkiego palącą mnie w piersi. Myślisz, że o tym nie wiem. Myślisz, że lubię tu siedzieć i czuć się jak ciężar. Ciężar. Cóż, jeśli but pasuje. Jego słowa były policzkiem. Potwierdzeniem moich najgorszych obaw. Wstałam, trzęsły mi się ręce. Nie mogę w to uwierzyć. Po tym wszystkim, co przeszliśmy, tak do mnie mówisz? Twarz Mike'a była twarda, nieugięta. Spójrz prawdzie w oczy, to nie my, a ty jesteś tylko martwym balastem. Ta noc była najdłuższą w moim życiu. Leżałam w łóżku, wpatrując się w sufit, echo słów Mike'a nawiedzało ciszę. Myślałam o wszystkim, przez co przeszliśmy, o wszystkich wspólnych marzeniach. I zdałam sobie sprawę, że mężczyzna leżący obok mnie, mężczyzna, z którym zbudowałam swoje życie, był mi teraz obcy. Ostateczny cios przyszedł kilka dni później.
Wróciłam do domu i zastałam Mike'a w salonie, ale nie był sam. Kobieta z nim była młoda, zbyt młoda, z uśmiechem, który sprawił, że moja krew się zagotowała. Och, spójrzcie, kto postanowił zaszczycić nas swoją obecnością, szydził Mike, gdy stałam zamrożona w drzwiach. Kobieta zachichotała wysokim, zgrzytliwym dźwiękiem. Czy to ta słynna żona? Ta, która nie może utrzymać pracy. Poczułem, że pokój wiruje, a serce wali mi w uszach. Mike, co to jest? Mike wstał, jego oczy były zimne. To ja idę dalej. Skończyłem z tobą, z tą fikcją małżeństwa. Rzucił we mnie stosem papierów, na których wytłuszczonym drukiem widniało słowo rozwód. Potraktuj to również jako nakaz eksmisji. Chcę się ciebie pozbyć. Spojrzałam z papierów na Mike'a, na kobietę wciąż uśmiechającą się na kanapie. Byłam odrętwiała, ból zbyt głęboki, zbyt surowy, by go pojąć. Bez słowa chwyciłam płaszcz i torbę, a życie, które znałam, przeleciało mi przez palce jak piasek. Życie ma zabawny sposób na kopanie cię, gdy jesteś na dnie, ale ma też szyję, by rzucić ci koło ratunkowe, gdy masz zamiar zatonąć. To właśnie przydarzyło mi się w dniu, w którym weszłam do salonu Lindy, miejsca, w którym bywałam za moich lepszych czasów. Mój umysł był w rozsypce, a serce w kawałkach. Musiałam wyglądać okropnie, siedząc na jednym z tych pluszowych foteli. Wpatrując się pustym wzrokiem w lustro i widząc obcą osobę patrzącą za mną. Linda, ze swoimi przenikliwymi oczami i życzliwym sercem, musiała dostrzec burzę we mnie. Podeszła, jej kroki były miękkie, a głos łagodny. Kochanie, wyglądasz, jakby przydał ci się przyjaciel, powiedziała, kładąc lekką dłoń na moim ramieniu. Podniosłam wzrok, napotkałam jej spojrzenie w lustrze i zanim się zorientowałam, otworzyły się wrota. Wylały się słowa, surowe i niefiltrowane, historia mojego upadku, mojej zdrady, mojego złamania. Linda słuchała, naprawdę słuchała, jej kiwnięcia głową i ciche pomruki były bombą dla mojej poobijanej duszy. Kiedy w końcu zamilkłam, ścisnęła moją dłoń. Wiesz, Zoe, zaczęła zamyślonym tonem. Szukałam kogoś, kto pomógłby mi zarządzać tym miejscem. Biznes ma się dobrze, ale dla mnie to już za dużo. Zamrugałam, a jej słowa nie do końca do mnie dotarły. Ja? Zarządzać salonem? Ale ja jestem analitykiem finansowym, a przynajmniej byłam. Nie wiem nic o prowadzeniu salonu piękności. Linda zachichotała ciepłym, bogatym dźwiękiem.
Kochanie, umiejętności można się nauczyć. Ale charakter, wytrwałość, determinacja to rzeczy, które albo się ma, albo nie. A ty, moja droga, masz je w nadmiarze. Wpatrywałam się w nią, przyjmując ofertę. To było szalone, zupełnie nie na miejscu. Ja, prowadząca salon. Ale co miałam do stracenia? Moja kariera była w strzępach, moje życie osobiste było katastrofą. Nie wiem, co powiedzieć, Linda. Jąkałam się, mój umysł szalał. Powiedz, że to przemyślisz. Zasugerowała z uspokajającym uśmiechem. Bez presji. Ale mam dobre przeczucia co do tego, co do ciebie. I hej, to wiąże się z miejscem do zamieszkania. Mieszkanie na górze jest wolne, a ja chętnie dogadam się z tobą w sprawie czynszu. Byłem pod wrażeniem. Praca i mieszkanie. To było więcej, niż mogłem oczekiwać w najczarniejszej godzinie. To była szansa, koło ratunkowe, promyk nadziei w niekończącej się nocy. Linda, dziękuję ci. Pomyślę o tym, obiecuję. Udało mi się powiedzieć. Mój głos był gęsty od nieuronionych łez. Jeszcze raz ścisnęła moją dłoń. Nie spiesz się, kochanie. Ale pamiętaj, że czasami najlepsze okazje to te, których nigdy się nie spodziewaliśmy. Tego dnia wyszłam z salonu z lżejszym sercem niż przez ostatnie miesiące. Droga przede mną była niepewna, a nawet przerażająca. Ale po raz pierwszy od dłuższego czasu poczułam, że może, tylko może, nie jestem sama w tej walce. Zaczynanie od nowa nie jest łatwe, zwłaszcza gdy budujesz od zera. Ale czasami życie daje ci drugą szansę i musisz po prostu chwycić ją obiema rękami. To właśnie zrobiłem w salonie Lindy. To był świat z dala od wysokich lotów sceny finansowej, ale miał swój własny rytm, swój własny puls. I wkrótce sama się w tym odnalazłam. Linda była kimś więcej niż szefową, była mentorką, przyjaciółką. Pokazała mi, jak zarządzać rezerwacjami i radzić sobie z najbardziej kolorowymi klientami. Rzuciłam się w wir pracy, pozwalając, by mnie pochłonęła, uzdrowiła. Pewnego dnia, po zamknięciu, usiedliśmy z kilkoma zimnymi napojami w ręku, przeglądając rachunki. Liczby wyglądały dobrze, lepiej niż dobrze. Masz do tego prawdziwą smykałkę. Powiedziała Linda, jej oczy błyszczały z dumy. Wzruszyłem ramionami, a na moich ustach pojawił się mały uśmiech. Chyba zawsze byłem dobry w liczbach. I ludźmi. Przytaknęła, biorąc łyk swojego drinka. To coś więcej.
Masz wizję, zapał. Odmieniłeś to miejsce. Przyciągasz klientów, jakich nigdy wcześniej nie widziałam. Zaśmiałam się, co było zaskakujące nawet dla mnie samej. Cóż, desperackie czasy wymagają desperackich środków. Po prostu pomyślałem, dlaczego nie spróbować czegoś nowego? Co mieliśmy do stracenia? Uśmiech Lindy poszerzył się. To jest ten duch. A mówiąc o próbowaniu czegoś nowego, myślałam. Sposób, w jaki przerwała ten błysk w jej oku, wiedziałem, że ma na myśli coś wielkiego. Skończ z tym, Linda. Co ci siedzi w tym mózgu? Nachyliła się. A jej głos zniżył się do podekscytowanego szeptu. Ekspansja. To miejsce to dopiero początek. Myślę o sieci, o marce. I chcę, żebyś w tym uczestniczył. Jako partnera. Te słowa uderzyły mnie jak grom z jasnego nieba. Partner. Ja. Po tym wszystkim, co się rozpadło, była szansa na zbudowanie czegoś nowego, czegoś mojego. Lindą, jesteś pewna? To ogromny krok. Przytaknęła, jej spojrzenie było spokojne. Nigdy nie byłam niczego pewna. Nie tylko odbudowujesz swoje życie, ale pomagasz mi zbudować moje marzenie. Jesteśmy zespołem i razem jesteśmy nie do zatrzymania. Wziąłem głęboki oddech, pozwalając, by dotarł do mnie ciężar jej słów. To było to, nowy rozdział, nowy początek. Z popiołów mojego starego życia powstałam silniejsza i bardziej zaciekła. W porządku, Linda. Zróbmy to. Zbudujmy razem coś niesamowitego. I tak się stało. Ciężko pracowaliśmy, przekształcając jeden salon w sieć salonów. Każde nowe otwarcie było zwycięstwem, świadectwem naszej wytrwałości, naszego partnerstwa. Byliśmy czymś więcej niż tylko biznesem. Byliśmy siłą, marką, która oznaczała odporność, piękno i siłę. Patrząc wstecz, nie mogłem uwierzyć, jak daleko zaszedłem. Od głębi rozpaczy do wyżyn sukcesu. Nie chodziło tylko o salony, pieniądze, uznanie. Chodziło o odnalezienie siebie, swojej siły, swojej wartości. Ciepła, zachęcająca atmosfera salonu tętniła energią, wyraźnie kontrastując z zimnymi, bezlitosnymi ulicami na zewnątrz. Byłam tam, w swoim żywiole, układając fryzurę pani Jenkins, a jej śmiech mieszał się z delikatnymi melodiami grającymi w tle. Salon, moja duma i radość, był czymś więcej niż tylko biznesem, był sanktuarium, świadectwem mojej podróży. Pani Jenkins z jej ostrym dowcipem i ciepłym sercem była w trakcie jednej ze swoich Słynnych anegdot, gdy drzwi otworzyły się, wysyłając przeciąg przez pokój. Rozmowa ucichła, gdy Mike, mój błąd z przeszłości, wszedł do środka, chwiejnym krokiem, z tą samą arogancką dziewczyną sprzed lat, kurczowo trzymającą się jego ramienia. Jego śmiech, głośny i szyderczy, przeciął grzebień. Co to jest? Zoe. Wysoko latająca finansistka, która zmieniła się w szczęśliwą fryzjerkę, towarzysząca mu dziewczyna, cała w uśmiechach i osądzających spojrzeniach, wtrąciła się, jej głos ociekał pogardą. Naprawdę sięgnąłeś dna, C E O. Z sali konferencyjnej do tego uroczego, małego salonu. Powietrze było ciężkie, naładowane niewypowiedzianymi słowami i tłumionymi emocjami. Poczułem, jak pani Jenkins zaciska uścisk wokół mojej dłoni, jej obecność była cichym filarem siły. Nie tracąc ani chwili, pani Jenkins podniosła się z krzesła, jej postura była niewielka, ale jej obecność ogromna. Posłuchaj mnie, ty ignorancki głupcze. Ta kobieta, ta fryzjerka, jak ją nazywasz, jest właścicielką tego miejsca. Nie tylko tego, ale całej ich sieci. Pisano o niej w gazetach. Uznawano ją za jednego z odnoszących największe sukcesy przedsiębiorców. Mike Smerk zachwiał się, śmiech jego towarzyszy zamienił się w niezręczną ciszę. Pani Jenkins nachyliła się, a jej głos wypełnił pomieszczenie. A ty, widziałam cię, paradującego po mieście, zawsze z drinkiem w ręku, zawsze na skraju kolejnego upadku. To ty jesteś powodem do wstydu, nie ona. To ty rzucasz się od pracy do pracy jak szmaciana lalka. W salonie panowała cisza, powietrze było gęste od napięcia. Mike, niegdyś górujący arogancją, teraz wydawał się mniejszy, jego brawura zanikała pod ciężarem prawdy. Próbował się wtrącić tydzień. A teraz posłuchaj, ledwo opuścił usta, zanim mu przerwałem. Mike, twój czas tutaj dobiegł końca. Zdecydowałeś się odejść z mojego życia i tak już zostanie. Odejść. Nie jesteś tu mile widziany, nie w moim biznesie, nie w moim życiu. Jego oczy spotkały się z moimi, przepłynęła przez nie fala emocji, złość, wstyd, może odrobina żalu. Ale było już za późno. Ruszyłam dalej, zbudowałam nowe życie z popiołów jego zdrady. Dziewczyna z nim, jej pewność siebie, teraz rozpadająca się fasada, szarpnęła go za ramię. Chodźmy, Mike. To nie ma sensu. Odwrócili się, by wyjść. Ich wyjście było równie dramatyczne jak wejście, drzwi zamknęły się za nimi z cichym kliknięciem. Salon wybuchł oklaskami, chórem wsparcia i solidarności, z panią Jenkins na czele. Odwróciła się do mnie, jej oczy złagodniały. Ty, moja droga, jesteś uosobieniem wdzięku i siły. Nigdy o tym nie zapominaj. Pokój powoli wrócił do swojego rytmu, incydent zamienił się w kolejną historię do opowiedzenia.
Rozejrzałam się dookoła, moje serce pęczniało z dumy. Te ściany, ci ludzie byli częścią mojej historii, opowieści o odporności, o odrodzeniu. Po zamknięciu drzwi do tego rozdziału mojego życia, salon, moje sanktuarium, poczuło się jeszcze bardziej jak przystań. Linda, zawsze filar siły i mądrości, podeszła do mnie, gdy sprzątałam po całym dniu. Jej uśmiech był tak ciepły, jak słońce zaglądające przez okna. Dobrze ci dzisiaj poszło, naprawdę dobrze, powiedziała, a jej oczy błyszczały mieszanką dumy i złośliwości. Zaśmiałem się, kręcąc głową. Dobrze. Czuję się, jakbym właśnie przeszedł dziesięć rund na ringu. Ale wyszłaś z tego zwycięsko. To się liczy. Nalegała, delikatnie mnie szturchając. A skoro już mowa o zwycięstwie, to się zastanawiałem. Ten ton, to spojrzenie w jej oczach, dobrze je znałem. Oznaczało to, że Linda miała kolejny ze swoich wielkich pomysłów, które zmieniły ten salon z marzenia w imperium. Oparłem się o ladę, moja ciekawość wzrosła. No to do dzieła. Co się szykuje w tym twoim genialnym umyśle? Nachyliła się, jej głos był niski i konspiracyjny. Ekspansja jest świetna, udało nam się. Ale co z jeszcze większą ekspansją, mówię o liniach produktów, akademiach szkoleniowych, może nawet reality show. Sky is the limit. Pomysł był odważny, zniechęcający i całkowicie ekscytujący. Myśl o przekształceniu naszej marki w coś jeszcze większego, dotknięciu większej liczby istnień, rozpaleniu większej liczby marzeń, przyprawiała mnie o szybsze bicie serca. Linda, to coś wielkiego. Zająknąłem się, gdy dotarła do mnie skala jej wizji. Naprawdę myślisz, że nam się uda? Zadrwiła, żartobliwie klepiąc mnie po ramieniu. Myślisz? Zoe, wiem, że możemy. Czy już tego nie udowodniliśmy? Jesteśmy dynamicznym zespołem. Z twoim umysłem i moim urokiem jesteśmy nie do zatrzymania. Jej pewność siebie była zaraźliwa. Czułam to, ten znajomy błysk podniecenia, iskrę, która rozpaliła moją podróż z popiołów mojego poprzedniego życia. W porządku, Linda. Zróbmy to. Wstrząśnijmy wszystkim i zobaczmy, gdzie wylądujemy. Jej uśmiech był odpowiedzią, której potrzebowałem. Byliśmy w tym razem, gotowi podbić świat, jedno marzenie na raz. Gdy salon opustoszał, a światła przygasły, poświęciłem chwilę na refleksję. Życie rzuciło mi pod nogi zakręty, ból serca i wyzwania.
Ale przyniosło mi też przyjaźnie, triumfy i przyszłość pełną możliwości. Zamknęłam drzwi na klucz, którego kliknięcie odbiło się echem po cichej ulicy. Noc była spokojna, a gwiazdy nad głową świadczyły o mojej determinacji. Jutro był nowy dzień, nowy rozdział. Byłem na to gotowy, gotowy na wyzwania, przygody, wzloty i upadki. Gotowy budować, marzyć, szybować.